Mówiąc prościej, zabijał człowieka. Teraz wyobraźcie sobie, we współczesnej technologii macie pocisk krążący. Taką wielką banię, która sobie po prostu krąży nad jakimś terenem. W określonym momencie z tego pocisku krążącego, który może krążyć przez kilkadziesiąt godzin, wypada jeden średniej wielkości dron. Powiedzmy, że taki większy jak takiej wielkości dron. Zlatuje nad wskazany obszar i tam wypuszcza 20-30 mikrodronów takiej wielkości, malutkich. Te mikrodrony udają się we wskazany cel. Jeżeli po drodze jest okno na przykład, albo drzwi, dla niego to nie stanowi problemu. Jeden z tych dronów ulega autodestrukcji, uderza w okno, szyba się rozpryskuje. Następne wlatują do pomieszczenia. Drony rozlatują się po pomieszczeniach i rozpoznają twarze. Jeśli znajdą właściwą twarz, któryś dron kończy na twarzy właściwej twarzy. Tak można wyeliminować każdego przeciwnika tego państwa, tego świata globalnego, jaki sobie system wymyślił. To nie jest science fiction, to już działa. To, co robi dzisiaj Australia, to jest wstęp do globalnego rozpoznania twarzy.
I popatrzcie,
Wstęp do wybijania ludzi, którzy są niewygodni.
trudno im odmówić racji. Dzieci do 16 roku życia powinny podlegać jakiejś ochronie, prawda? Jak wykorzystują pretekst, na który my się chętnie zgodzimy. Przecież wielu rodziców ma dosyć tego, że dzieci zamiast aktywnie ruszać się, uprawiać sport, uczyć się, siedzą w internecie, siedzą w iPhone'ach, śledzą media społecznościowe do 16 roku życia. Powiem wam, szlachetne, szlachetne. Tylko diabeł tkwi w szczegółach. Oni starają się ułatwić rodzicom życie, bo rodzice są bezradni. Rodzice są bezradni. Kary finansowe mają powstrzymać. Jestem ciekawy, czy oni wygrają, czy wygra prawdziwa natura człowieka, który jest istotą wolną. Może tak być, że naszą samoobroną będzie zaniechanie posiadania techniki. Przecież jedną z pięknych samoobron naszych jest nieposiadanie telewizora. Jeszcze nie ma nakazu posiadania telewizora, chociaż Orwell przewidział w 1984 wielki telewizor na ścianie, którego nie wolno wyłączyć. Przewidział. Może i tak będzie, może i tak. Na szczęście świat nie jest monolitem. Na szczęście na świecie jest polaryzacja.
Na szczęście. Chociaż muszę wam powiedzieć, że perspektywy dla Europy są tragiczne. Jeśli nic się nie zmieni, to jak to się mówi, uprzemysłowienie, jak się nazywa?
Industrializacja, czyli chodzi ci o deindustrializację.
Tak. Za chwilę będzie, za parę lat 60% destrukcji gospodarczej w Europie. Tymczasem kraje takie jak Pakistan, Bangladesz będą się rozwijać pięknie i demograficznie, i gospodarczo. Za chwilę w życie będzie wchodzić pokolenie tak durne, tak durne, że ich bohaterami są te kurewki i te kurwy męskie, które się przyklejają do asfaltu. Dla mnie jest też, dla mnie jest też ciekawe, jak my Polacy się z nimi cackamy.
Wojciechu, mieliśmy nie...
Ile w nas jest strachu przed normalną ludzką reakcją. Australia ćwiczy, wyćwiczy system. Przyjdzie czas odrzucenia tego wszystkiego. No przyjdzie taki czas. Zobaczymy, oby im nie wyszło. Oby społeczeństwo australijskie przez ten rok czasu, bo mają na to rok, dojrzało, wkurwiło się. I tutaj takie zjawiska jak na przykład nasze sąsiedztwo pod tytułem AfD, Alternatywa dla Niemiec, które rzeczywiście wygłasza, ich liderka, ich liderzy wygłaszają teksty wolnościowe, z którymi się nie można nie zgodzić, mówią o gospodarce.
Chciałem do tego, co powiedziałem, pokazać materiał uzupełniający, ale odpływamy od niego coraz dalej i będzie trudniej mi do niego nawołać.
No. A proszę cię. Nie, no dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, Lugow migdał, Lugow migdał.
Kamraci, powiedziałem wam, że temat jest znany, żebyście nie myśleli, że są to żarty, żeby wam też uzmysłowić tę kwestię.
Tak. Mm. Mm. Że sobie Osadowski tego nie wygrzebał z własnego umysłu, tylko podglądnął to już dawno.
Natomiast istotą jest łączenie kropek tak zwane.
Mm.
Nazywa się to syntetyzowaniem, czyli bierzemy wiedzę z różnych obszarów i nagle dostrzegamy, w którym obszarze ona może się połączyć i jak być wykorzystana.
Mhm.
Więc chciałbym, żebyście to zobaczyli.
Customer pilots directed almost 3,000 precision strikes last year. We're super proud of it. It
Tutaj człowiek mówi o tym, że ponad 3000 uderzeń wykonano w zeszłym roku za pomocą takiego drona, bardzo precyzyjnych i ludzie są z tego dumni. Zobaczcie dalej, co.
allows you to separate the bad guys from the good.
Teoretycznie, jak on twierdzi, można oddzielić złych ludzi od dobrych ludzi. Nie zapominajmy, że zawsze są to ludzie, a z drugiej strony bardzo często jest tak, że źli ludzie o dobrych ludziach mówią, że dobrzy są tymi złymi.
Nie zawsze u władzy są dobrzy ludzie.
It's a big deal. But we have something much bigger.
Ale mamy, i to jest wielka rzecz, ale mamy coś znacznie większego. I zobaczcie na to.
Your kids probably have one of
Macie nałożone na informację obraz Primary Target. Range, czyli odległość, czyli pierwszy główny cel.
these, right? Not quite. Hell of a pilot? No.
Nie ma pilota.
That skill is all AI.
To wszystko jest sterowane przez AI, sztuczną inteligencję.
It's flying itself. Its processor can react 100 times faster than a human. The
Taki procesor, który tam jest zbudowany, może reagować stukrotnie szybciej niż mózg ludzki.
stochastic motion is an anti-sniper feature.
Jest tak szybki, że nie możemy go złapać.
Just like any mobile device these days, it has cameras and sensors, and
Tak jak wiele urządzeń współczesnych dzisiaj ma kamerę, sensory, tak jak telefon.
just like your phones and social media apps, it does facial recognition.
Ma system rozpoznawania twarzy.
Inside here
To, co widzicie na górze, tutaj jest napisane inside here, on mówi inside here, ale ja wam mówię, to, co jest na górze, takie żółte kółeczko, ja je zbliżę, wam pokazać, co to jest, o które miejsce chodzi. Oto takie błyszczące, złote, powiedzmy, kółeczko na górze. To jest ładunek wybuchowy. To jest ładunek wybuchowy w odpowiednio ukształtowanej miedzianą blaszką. Ta miedziana blaszka pod wpływem ładunku wybuchowego formuje pocisk. Jest to pocisk, ładunek kumulacyjny. Zaraz zobaczycie dalej, co się dzieje.
is 3 grams of shaped explosive.
Czyli mamy tutaj 3 gramy ładunku wybuchowego.
This is how it works.
Zobaczcie, jak to działa.
Did you see that?
Widzieliście to?
That little bang is enough to penetrate the skull and destroy the contents.
Ten mały bang wystarczy, żeby zabić, by spenetrować. Tak jest.
They used to say guns don't kill people, people do.
I zniszczyć zawartość.
Well, people don't. They get emotional, disobey orders, aim high.
Czyli ludzie, którzy nie wykonują rozkazów, mają inne podejście.
Let's watch the weapons make the
Zobaczcie.
Kontestują władzę.
Tak.
decisions.
A o tym na końcu.
Now, trust me, these were all bad guys.
To wszystko byli źli ludzie. Uwierzcie mi.
Now that is an airstrike of surgical precision.
To jest atak powietrzny z chirurgiczną precyzją.
It's one of a range of products. Trained as a team, they can penetrate buildings, cars, trains, evade people, bullets, pretty much any countermeasure. They cannot be stopped. Now, I said this was big. Why? Because we are thinking big. Watch. A $25 million order now buys this. Enough to kill half a city. The bad half.
Fajny zwrot, można byłoby powiedzieć, że 25 milionów dolarów i taki samolot rzuca tyle dronów, że może zabić pół miasta. Oczywiście złe pół miasta.
Nuclear is obsolete.
Złych ludzi w złym mieście.
Tak.
Take out your entire enemy, virtually risk-free.
Złych ludzi w złym mieście.
Just characterize him, release the swarm, and rest easy. These are available.
Tutaj widzieliśmy bardzo ważną rzecz. Uwaga.
Just characterize him,
Czyli scharakteryzuj. Target profile, czyli jaki profil ma mieć cel. Możesz pisać wiek, płeć, zachowanie, ubranie, pochodzenie.
release the swarm, and rest easy. These are available today. We have a distribution network taking orders from military, law enforcement, and specialist clients.